No witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewa, z tej strony Teresa Firkowska. Posprajowałam sobie już patyki, już prawie chyba wyschły, no wyschły. Zobaczcie, takie zwykłe patyki albo korzonki gdzieś znajdziecie fajne. Odłóżcie sobie, ja to wrzucam do stodoły, zawsze ze spaceru coś znajdę. No i oczywiście sobie posprajowałam, bo stwierdziłam, że w ogóle dzisiaj robię, no oczywiście dla klientki, stroik zamówiony. Kupiłam taką zwykłą, zwykłą paterkę, taką, taką wiecie, co się podaje kawkę, herbatkę na śniadanie. Ale to jeszcze nie wszystko. Moi kochani, zobaczcie, co dostałam z Holandii. Karteczkę i takie piękne dzieła, takie dzieła sztuki. I dla mnie to są naprawdę piękne, bo ja nigdy w życiu bym czegoś takiego nie zrobiła. I z dzwoneczkami idą oczywiście do mnie na choinkę. Więc bardzo, bardzo dziękuję serdecznie pani Beatka. Nie będę, <laughs> nie będę tutaj po prostu już nazwiskami, ale tak, nawet krówka mały śmieszek. Także bardzo, bardzo dziękuję pani Beatce z Holandii i yy, bardzo dużo ludzi do mnie pisze nawet z zagranicy, że yy, oglądają, chociaż nie rozumieją, bo bardzo dużo jednak mamy Polaków za granicą, ale też y, ludzi, którzy oglądają takie, y, nie tylko Polaków, y, takie filmiki właśnie, <laughs> trochę edukacyjne, trochę takie y, z działalności mojej. No i y, mój syn będzie mi robił właśnie tłumaczenia. Naprawdę dużo osób prosi, żeby były tłumaczenia, bo no ja rozwijam się, staram się rozwijać, do przodu iść i pokazywać się już w szerszych społecznościach, że tak powiem. No i będą tłumaczenia. Mm, ogólnie nie gadam tak dużo, więc nie będzie tak przeszkadzało. Ja, mi to przeszkadza, powiem szczerze, przeszkadzają mi te napisy. I się starałam bronić przed tymi długo, ale przed tymi napisami, ale stwierdziłam, że no tyle tych komentarzy, proszę mnie, no dobra, dobra, będą te napisy, no na inne mnie na razie nie stać. Tak jest, wiecie, z tymi transparentnymi czarnymi okienkami. Już niebawem będą, więc będę mówić o tym, że będą takie właśnie, jeszcze chwila, nie, jeszcze, jeszcze chwila pracujemy, ale już myślę, że po Bożym Narodzeniu już będą. No i moi kochani, już niedługo, niedługo będzie sklep ze stroną, będziecie mogli oglądać wszystkie moje prace, różne kategorie, Boże Narodzenie, Wielkanoc, wszystko możecie sobie zamawiać, co tam tworzyłam wcześniej i co teraz na bieżąco tworzę. Wszystko wycenione, wszystko będzie y, na bieżąco opisywane, robione zdjęcia, więc dużo mam tych zdjęć, ciężko jest wybrać, no bo ja ponad trzydzieści lat robię w takiej artystycznej e, i florystycznej branży, więc e, ciężko jest z tego katalogu całego coś wybrać. Raczej e, no trochę z przeszłości będzie, trochę z teraźniejszości, więc to, co nawet na kanale nie pokazywałam, możecie sobie zamówić i też zrobię, także nie ma problemu. Ale dobra, dobra to jest na tyle.
E, działam na paterce, robię dla klientki stroik, szybciutki, prosty e, i z żywymi cyprysikami. Kupiłam właśnie, co prawda nie podobało mi się, że to jest taki już pomalowany, znaczy pomalowany, ośnieżony. Nie podobało mi się, ale nie było takiej wielkości, żeby była większa, mniejsza. Więc wzięłam, ale i tak pozostałe będą śnieżone. O, jeszcze taki malutki słodziak. I do tego malutki złoty, srebrny jelonek, więc dlatego właśnie pa, e, os tutaj osoba zamawiająca prosiła, żeby było biało, srebrno. E, taki właśnie kraina w bieli i w srebrze. E, więc sobie posprejowałam te patyczki. Tutaj będziemy śnieżyć. Mam srebrnego jelonka. E, I tak, moi kochani, macie takie cyprysiki i jak umieścić na takiej paterce? Przecież to się wszystko wywali, nie? O, właśnie, już się wywaliło. Więc bardzo proste, bardzo proste. No i yy, zaraz dojdziemy do tego. Ważniejsze dla mnie jest teraz, by Wam pokazać taki, o taką oto gałąź. Właśnie przydadzą nam się do te rączki, ponieważ no tak naprawdę to jest metal. Ciężko by było tutaj coś przykręcić, przy, że tak powiem, przykleić, bo to się odklei. Latam dzisiaj jak kot z pęcherzem. Yy, Więc właśnie, to tutaj do tego metalowego ciężko jest tutaj nam coś wymyśleć takiego, co by przymocować. Więc te rączki właśnie się nam przydadzą do tego, że przymocuję sobie właśnie mój korzeń tak fajnie jakoś, o, w taki sposób, żeby, o, mocno, przede wszystkim mocno. Przykręcam sobie drutkiem, drutkiem, drutkiem z jednej i z drugiej strony. No tak. Porządnie, porządnie łapię, żeby to było stabilne, bo to idzie na wysyłkę. Ja muszę to wszystko, wiecie, moi kochani, na mur beton zamocować, żeby nie było, że mi się coś ześliźnie, coś mi yy, umknie, czy obrusza w trakcie. Musi być to solidnie zamocowane. Więc porządnie tu mocuję moje, mój korzeń. I do tego właśnie korzenia yy, zaraz przykręcę następne. Oto właśnie jest to mocowanie. Mhm. Trzyma się solidnie. Jeszcze do, dobrze raz złapię.
I do tego mogę fajnie sobie już teraz mocować inne korzenie, tak? Czyli jakiś pion, jakiś poziom. To wszystko teraz do tego głównego przykręcam wkrętakiem. Wkrętareczka, wkrętaczki. Gdzie są moje wkrętaczki jakieś? Gdzieś rzuciłam. O, tu są. Mam tu kilka wkrętaków. I jak tutaj sobie spasować to? Spasować? A może coś takiego? O. Może coś takiego? Może tak, o tak. Bo tutaj będzie to. Coś tu albo tu? No nie wiem, dobra. Pion na pewno, bo chcę, żeby fajnie mi się tutaj cyprysik jeden, cyprysik drugi, pion i pion. Myślę, że tak. Dobra. Przykręcam. No więc zobaczcie, już mam taką fajną konstrukcję, widzicie to? Wszystko solidne, stabilne, więc mi się w transporcie to nie zniszczy. I teraz, moi kochani, możemy przejść do naszych choineczek. Do naszych choineczek. Więc mam jakąś folię, to sobie założymy na gumeczki tą yy, folię, obtoczymy nasze doniczki, bo potrzebujemy obtoczyć je, żeby podlewać. Dobra, gumeczki, recepturki i moi kochani, zobaczcie. Taką jakąkolwiek, nawet siatkę, zwykłą śniadaniówkę. Moi kochani, śniadaniówka nawet Wam wystarczy, ale ja mam tutaj takie po kwiatach mi zostały. I nadmiar trochę zabieram temu cyprysikowi ziemi, bo nie potrzebujemy tyle. O! Zostawiam mu bryłę korzeniową taką i po prostu taką zwykłą recepturką zakręcam dosyć mocno. Obcinam nadmiar folii, żeby móc tutaj dojść później sobie małą koneweczką i podlać. Niewiele naprawdę, tylko żeby przy życiu zatrzymać, zachować. <laughs> Zatrzymać, zachować. Dzisiaj jestem jakoś szybka, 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 bo chcę szybki odcinek zrobić, więc mamy już jedno. I teraz następny tak samo robię i zaraz obtaczam to w muchu, po prostu. O, mam zwykłą szarą nitkę taką.
No i po prostu mam już wcześniej ususzony, latem suszyłam właśnie dużo mchu i teraz mam taki fajny suszony mech i po prostu, moi kochani, spójrzcie. Obtaczam taką folijkę mchem po to właśnie, żeby ukryć tą naszą bryłę korzeniową. A zarazem mech idzie jeszcze na podstawek. Będzie fajnie wyglądało jak w leśnej krainie. Ja nie obtaczam tak idealnie, bo nie chcę, żeby wyglądało tak, wiecie, stricte na piękną kuleczkę, tylko chcę, żeby po prostu zamaskować doniczkę. Więc mamy już tą konstrukcję naszą, widzicie? I teraz bez problemu mogę sobie wklejać, mocować moje drzewka. Czyż nie wyglądają super? Wszystko mocuję do tych korzeni drutami. Widzicie to? Kelner! Kelner! <laughs> Nie wywali się nic. Zawsze się zastanawiałam, jak oni z tymi kieliszkami chodzą. Może mają tak zamocowane. <laughs> Dorzucę kilka właśnie takich dywanów mchowych, żeby zrobić leśną krainę. No i finish. Dodaję teraz śnieg na wodę. Zobaczcie. Widzicie to? Takie stroiki robię. Śnieżę to, co mam pośnieżyć. Zawsze dużo wody daję, bo wyschnie, a będę miała pewność, że ładnie mi się śnieg trzyma. Oczywiście ta już jest pośnieżona, jej już starczy. Damy czubek jeszcze tej i tej malutkiej, niech ma śnieżku. Trochę ośnieżymy nasze korzenie. Tak delikatnie. Dobra. I tu tylko delikatnie sypnę tak. Niech wysycha. A ja idę zrobić Wam zbliżenie. To jest moja tacka z biało-srebrną krainą. Dziękuję serdecznie za wspieranie, za polubianie, za subskrypcję. Pamiętajcie, do piętnastego takie cuda robię i wysyłam Wam w paczkach. Do zobaczenia. Bardzo dziękuję. Pa!